Dlaczego wytwarzanie oprogramowania jest takie drogie? Jest to dosyć często pojawiające się pytanie, szczególnie od osób, które nie znają realiów branży I T. Ciężko im zrozumieć, że wytworzenie prostej aplikacji na telefon może kosztować sto, dwieście, trzysta tysięcy, a jeżeli mówimy o bardziej skomplikowanym systemie, to liczymy już w milionach. Fakt ten powoduje, że osoby, które nawet mają dobry pomysł biznesowy na system informatyczny, a nie są programistami, nie są w stanie go zrealizować. Z czego w takim razie wynikają te koszty? Dzisiaj rozłożymy sobie ten temat na czynniki pierwsze. Cześć, tu Filip Paluch, witam Was na kanale ifs and whiles i serdecznie zapraszam do obejrzenia odcinka. Wytwarzanie oprogramowania jest ekstremalnie drogie ze względu na wysokie stawki programistów. Czas programistów to największy koszt firm, które zajmują się wytwarzaniem oprogramowania. Aby uzmysłowić Wam, o jakich stawkach tutaj mówimy, przeanalizujmy sobie szybko raport wynagrodzeń w I T portalu No Fluff Job. Mediana wynagrodzeń dla backend, frontend i mobile developera waha się w przedziale trzynaście i pół tysiąca do osiemnastu tysięcy. W przypadku testera i analityka biznesowego jesteśmy w przedziale między jedenaście a szesnaście tysięcy netto. Oczywiście mówimy tu o kwotach netto na B dwa B. Zazwyczaj zespół odpowiedzialny za stworzenie jakiejś aplikacji czy systemu informatycznego składa się z kilku osób. Deweloperów, U X designera, analityka biznesowego, testera.
Uh, yes, well, it's like this. Look at you, my I T team. Yeah.
Wydawać by się mogło, że w dzisiejszych czasach napisanie aplikacji na przykład na telefon to bardzo proste i trywialne i szybkie zadanie. Natomiast w rzeczywistości niestety nie jest tak kolorowo. Zastanawiasz się czasem, na co poszło tyle pieniędzy? Zainstaluj aplikację Na co poszło i przejmij kontrolę nad swoim budżetem. Sfotografuj paragon, a my zajmiemy się resztą. Link do aplikacji w opisie filmu. Wyobraźmy sobie jednak i przeanalizujmy najprostszy przypadek. Mamy do napisania bardzo prostą aplikację na telefon i nasz zespół składa się z dwóch naprawdę doświadczonych deweloperów, testera, analityka biznesowego, który zbiera informacje od klienta odnośnie wymagań i U X designera. Oczywiście możemy tutaj założyć, że nasz zespół jest super doświadczony, więc deweloperzy potrzebują dwóch miesięcy pracy, aby napisać taką aplikację, a tester, analityk biznesowy i U X designer spędzają po pół miesiąca każdy nad tym projektem. Mówimy tutaj oczywiście o naprawdę prostej aplikacji. Więc przeanalizujmy sobie kwoty.
Dwóch deweloperów pracujących dwa miesiące daje nam kwotę osiemnaście tysięcy razy cztery, co wychodzi siedemdziesiąt dwa tysiące złotych netto. Do tego dochodzi nam czas testera, tutaj osiem tysięcy złotych, czas analityka biznesowego sześć osiem tysięcy złotych oraz U X designer, no powiedzmy pięć tysięcy złotych, jeżeli weźmiemy średnią, średnią stawkę. Sumarycznie wychodzi nam prawie dziesięć tysięcy złotych. I jest to kwota, pamiętajcie, która nie zawiera dodatkowych kosztów, takich jak licencje na różnego rodzaju komponenty, które używamy, całą infrastrukturę, e, konsultacje prawne, czyli na przykład przygotowanie polityki prywatności, RODO, a to jest bardzo kosztowne. Jeżeli chcielibyście dodać do waszej aplikacji więcej funkcjonalności, to kwota ta rośnie w bardzo szybkim tempie. Dlatego jeżeli zajmujecie się wytwarzaniem oprogramowania, to najlepszym sposobem na oszczędności jest optymalizacja czasu pracy deweloperów czy zespołu deweloperskiego. Daj łapkę w górę, jeżeli podobał Ci się ten film i daj znać w komentarzach, co sądzisz. Zachęcam Cię również do subskrybowania kanału Ifs and Whiles, jeśli jeszcze tego nie robisz, i kliknięcia czerwonego dzwoneczka, aby dostać powiadomienie natychmiast po tym, jak pojawi się nowy film na kanale. Obecnie w I T czas pracy zespołu deweloperskiego jest niewiarygodnie marnowany. Są dwie królujące rzeczy, które prowadzą do tego, że marnuje się naprawdę ogromne ilości pieniędzy. Pierwsza, może się przydać lub nasza aplikacja bez tego nie może funkcjonować. I druga, złudne oszczędności. Przedstawię Wam teraz cztery podstawowe podejścia, które prowadzą do tego, że naprawdę spore pieniądze marnujemy podczas wytwarzania oprogramowania.
I'm talking about this.
Pierwszy. Ta funkcjonalność jest niezbędna w naszej aplikacji, bez tego nie mamy co wychodzić na rynek. Lub hmm, jeżeli już mamy taką i taką funkcjonalność, to dodajmy jeszcze to, przyda się na pewno na przyszłość. Bardzo łatwo robi się założenia, natomiast gorzej, gdy przychodzi za to zapłacić. Najlepszy kod to taki, który nie istnieje, a nieistniejący kod to zerowe koszty jego wytworzenia. Dodanie kolejnej funkcjonalności do systemu kosztuje i to kosztuje zazwyczaj więcej niż poprzednia, a dlatego, że skomplikowanie systemu rośnie. Pozornie proste funkcjonalności od strony użytkownika mogą być naprawdę skomplikowane od strony implementacyjnej, czyli od strony kodu. A użytkownik i klient, jak zazwyczaj wiemy, widzi tylko czubek góry lodowej, nie widzi tego wszystkiego, co znajduje się faktycznie pod spodem, dlatego nie jest w stanie sobie uzmysłowić, Dlaczego koszt wytworzenia tej konkretnej funkcjonalności jest tak wysoki? Numer dwa. Drugi rodzaj najlepszego kodu to taki, który nie został napisany przez naszych programistów. Dlatego nie warto oszczędzać na gotowych rozwiązaniach, gdzie możemy wykupić na przykład tylko licencję, na przykład w postaci różnego rodzaju komponentów, rozwiązań chmurowych i tak dalej. Ich koszt wytworzenia samemu będzie na pewno wyższy niż zakup licencji czy opłacenie miesięcznej subskrypcji. trzy. Złudne oszczędności na sprzęcie dla programisty. Nic bardziej nie demotywuje niż Microsoft Teamsy, które ładują się przez kilka minut, a potem przy każdej wpisanej literze zamrażają ci komputer na kilka sekund.
I'm sorry. Are you kidding me? Again?
Gdy płacimy programiście osiemnaście tysięcy netto na miesiąc pracy, to każda minuta zmarnowanego czasu jest na wagę złota. cztery. Oszczędności na kadrze i kompetencjach w zespole, co prowadzi do słabych praktyk programistycznych w firmie. Niskiej jakości kod niesamowicie podnosi koszty utrzymania i rozwijania oprogramowania. Dodatkowo powoduje zwiększenie się ilości błędów, które wychodzą w czasie życia produktu, co również podnosi koszty. Brak szkoleń, brak dobrych praktyk, brak kultury dyskusji nad danym problemem w celu znalezienia optymalnego rozwiązania, management głuchy na problemy techniczne
Wrong, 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 wrong.
to w niewiarygodny sposób podnosi koszty wytworzenia oprogramowania. Jak widzicie, proces wytwarzania oprogramowania to nie taka prosta rzecz, a w dodatku bardzo kosztowna. W cały proces zaangażowane jest wiele osób i ich koordynacja to naprawdę nie lada wyzwanie. Największym kosztem jest oczywiście koszt zespołu deweloperskiego i te koszty należy optymalizować, natomiast optymalizować w sposób mądry. Złudne oszczędności często prowadzą do podwójnych kosztów. Dzięki za obejrzenie odcinka do końca. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, dajcie łapkę w górę i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Także dzięki, cześć!